Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i mam dla was kolejne informacje, ale tym razem związane tylko z E T S-em. No dobra, jeden post będzie taki wspólny dla obu gier, ale dotyczy kompletnie czego innego. No i tak tylko przy okazji o nim wspomnę, bo jednak w tym materiale skupię się głównie na tych dwóch najnowszych postach, jakie się pojawiły w ostatnim czasie, a są one związane tylko z E T S-em, także najwidoczniej A T S jest w odwrocie. Czeka nas tutaj maraton informacji o E T S-ie, nastały teraz nowe czasy, nie trzeba się już obawiać A T S-a, teraz czeka nas dominacja E T S-a informacyjnie i zawartościami, także szykujcie się też na zalew ciężarówek, a tak na serio to najwidoczniej S C S Software stwierdziło, że w ostatnim czasie no jednak za dużo było tego A T S-a, dla odmiany pojawiły się teraz w dosyć krótkim odstępie czasowym dwa posty o E T S-ie, przedzielone jednak dodatkowym postem, o którym wspomnę na końcu, bo to jest kolejny post serii Under the Hood, który dotyczy świątecznego wydarzenia Winterland, ale o nim na końcu. Jednak jeśli chodzi o te posty o E T S-ie, no to konkretnie mowa tutaj o dodatkach mapowych, które nadchodzą, czyli o Grecji i dodatku Nordic Horizons. Dla przypomnienia, to Grecja jest szykowana na ten rok, to Grecja najprawdopodobniej wyjdzie w tym roku, nie wiadomo jeszcze kiedy, ze względu na zawartość szykuje nam się jeden z mniejszych, jak nie w sumie najmniejszy dodatek mapowy do E T S-a, więc powinien teoretycznie wyjść szybko, choć częstotliwość tych postów no raczej aż tak tego nie potwierdza, to jednak nie ma co się obawiać, na pewno w tym roku ten dodatek wyjdzie, bo tak jak wspomniałem, będzie dosyć mały, no bo doda tylko jedno państwo i to tylko Grecję. Natomiast drugi dodatek, nad którym też trwają prace, to Nordic Horizons, który, jeszcze raz przypomnę, ma nam dodać północne tereny Norwegii, Szwecji i Finlandii. Właściwie uzupełnić to, czego tam brakuje na północy, gdzie nie ma tych dróg na ten moment. Więc szykuje nam się kawał ogromnych terenów. No i w związku z tym S C S Software już w zapowiedzi tego dodatku potwierdziło, że pracy nad tym dodatkiem będzie dużo, że to rozszerzenie wymaga sporo czasu. No i na pewno ten dodatek nie pojawi się w tym roku, jak już to może w następnym, więc w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jednak przechodząc już dokładnie do tych postów, oba mają wspólny temat, czyli zgadnij, gdzie jesteśmy. Zazwyczaj kiedy jakaś seria postów o danym dodatku, tudzież o danej mapie rozpoczynała się, no to zazwyczaj od tego typu postów, potem za jakiś czas ruszały już tematyki, gdzie dane screeny przedstawiały miejsca ze wspólnymi tematami. Wiecie już, o co chodzi i pewnie nie od wczoraj jesteście na tym kanale i nie od wczoraj śledzicie też te posty. Natomiast jeśli chodzi o zgadnij, gdzie jesteśmy, no to w tym przypadku dostaliśmy parę screenów, które prezentują pewne losowe miejsca, o których lokalizację możemy odgadnąć, a nawet studio zachęca do tego, żeby pobawić się właśnie w odnajdywanie ich, e, realnych odpowiedników. No i o ile post z Grecji ma już te cztery dni, więc już część miejsc, jak nie wszystkie, zostały odkryte, Tak o Nordic Horizons można się jeszcze pobawić, natomiast na koniec omawiania tych postów przedstawię wam pewną ciekawostkę, za sprawą której możecie znaleźć te miejsca, niekoniecznie szukając już na własną rękę, żeby móc na przykład sobie porównać, jak to wygląda w grze, a jak to wygląda w rzeczywistości. Jednak na początku zacznę sobie od Grecji, czyli postu z ósmego marca, który zawiera tutaj, pomijając wstępną grafikę, łącznie sześć screenów, więc sześć lokacji, których można, czy można było odkryć ich realną lokację. W chwili obecnej będziecie widzieli te screeny, natomiast ja przytoczę tutaj opis o Grecji z postu S C S Software. Brzmi on następująco. Dodatek Grecja to urok południowej historii, piękne, skąpane w słońcu wybrzeże i cuda kultury, które sprawiają, że ten śródziemnomorski klejnot jest naprawdę wyjątkowy. To rozszerzenie mapy nie tylko odkrywa urzekające krajobrazy śródlądowej Grecji, ale także zaprasza kierowców ciężarówek do odkrywania uroku niektórych wysp. Daj nam znać, gdzie twoim zdaniem znajdują się te zdjęcia. Na sam koniec jeszcze tutaj zachęcenie do dodania dodatku Grecja do swojej listy życzeń na Steamie. I jak obejrzeliście już te tereny Grecji, to czas teraz na bardziej północne tereny. Teraz przechodzimy na Skandynawię, do Nordic Horizons, choć część możliwe, że pojawiła się jeszcze na Finlandii. To już od was zależy, czy będziecie szukać tych terenów, czy nie. Teraz będziecie mogli zobaczyć kolejne screeny, jednak z innego dodatku, a dodatkowy opis, jakim uroczyło nasz studio, brzmi następująco. W styczniu zapowiedzieliśmy dodatek Nordic Horizons, na którym wciąż trwają intensywne prace. W tym rozszerzeniu będziesz mógł odkrywać urzekające krajobrazy Europy Północnej, w tym piękne, rozległe fiordy Norwegii, które prowadzą do Oceanu Arktycznego, szwedzki Norrland aż po góry skandynawskie i fińską Laponię. Daj nam znać, czy rozpoznajesz jakieś rzeczywiste lokalizacje na tych rzutach ekranu. No i skoro ten post jest nowszy, no to również możecie pobawić się tu w odkrywanie. Z Grecji w sumie też nadal możecie, nikt wam nie broni, o ile nie widzieliście poprawnej odpowiedzi od innych użytkowników. Ale tutaj jest większa szansa na to, że możecie być pierwsi w odkrywaniu, do czego zachęcam. Tych screenów nie ma tutaj dużo, łącznie pięć się pojawiło. Z takich ciekawostek można zauważyć, że chociażby na pierwszym czy ostatnim screenie, y, są tutaj ciężarówki, jedna to Volvo, druga to Scania nowej generacji, które mają dodatkowe tutaj elementy ozdobne w postaci zderzaków. Zastanawiające w takim razie, może w trafiku coś tutaj się pojawi. No, szanse są raczej na to małe, bo już były takie sytuacje, że no, były też screeny, były ciężarówki, które miały takie dodatkowe elementy. Potem w trafiku nic się nie pojawiało, bo najwidoczniej były to po prostu ciężarówki gracza, także najprawdopodobniej tutaj też ktoś sobie jeździł po prostu wokół tych obiektów. A szkoda, bo mogliby coś też usprawnić w tym trafiku. Jak nie ich zachowanie, no to przynajmniej fajnie jakby lepiej wyglądały z takimi dodatkami, to by było też całkiem spoko. Do tego skoro mowa już o pojazdach, to one mają też już swoje rejestracje, ale raczej wynika to z tego, że już przecież te państwa są w grze, nie będzie to ich debiut, tylko po prostu dalsze rozszerzenie na północ. No a według mnie najciekawiej wygląda ostatni screen, na którym można jeszcze tutaj na pierwszym planie w ogóle zobaczyć te renifery. Ciekawe, czy będą jakoś tutaj chronione za sprawą, no na przykład niewidzialnej ściany. Jak wyjdzie dodatek, to będzie można wtedy testować, chyba że coś się zmieni, bo pamiętajcie, że to, co wszystko do tej pory widzieliście i z Grecji, i z Nordic Horizons, ma jeszcze status work in progress, także te prace jeszcze trwają i wiele rzeczy tutaj może się jeszcze zmienić. Bywały już takie sytuacje i nawet tuż przed premierą pojawiały się screeny z tych samych miejsc, gdzie potem jak się porównało oba te miejsca, to wyglądały kompletnie inaczej i mocno się zmieniły na przestrzeni paru miesięcy jednak rozwoju. I tutaj również ten dodatek możecie dodać do swojej listy życzeń na Steamie. Natomiast jeśli nie chcecie bawić się w takie zgadywanie albo chcecie już teraz wiedzieć, gdzie one się znajdują, no to pod warunkiem, że inni to znaleźli i zostało to nałożone na pewne mapy, to możecie użyć tutaj dwóch map, do których linki dałem w opisie, jak i do wszystkich źródeł. Są to mapy stworzone przy narzędziach Google My Maps. Autorem tych map jest użytkownik forum S C S Software o niku Oldman Clippy. No i tutaj za sprawą autora, jak i też innych graczy zostały niektóre miejsca już odkryte i z tych screenów, które zostały tutaj udostępnione, czy też z poprzednich jakichś innych informacji lub też streamów. Także jako ciekawostkę wam to podaję, możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda. Na ten moment, kiedy nagrywam ten materiał, dopiero co opublikowano post, więc nie ma tu jeszcze aktualizacji ze screenami z Nordic Horizons, także ta zabawa jeszcze tutaj może być ciekawsza. Jeśli ktoś chce po prostu zobaczyć, jak to na przykład jest z Grecją, no to część terenów odkryto i jest tam, i są one zaznaczone, także możecie sobie zobaczyć, traktujcie to jako ciekawostkę. A na koniec jeszcze wspomnienie o tym, że między tymi dwoma postami dziesiątego marca pojawił się post z serii Under the Hood, gdzie skupiono się tutaj na świątecznym wydarzeniu Christmas Winterland, czyli ostatnim świątecznym wydarzeniu World of Trucks. Post jest dosyć obszerny, no bo zawiera też krótkie wywiady, ale jednak z kilkoma osobami, które pracowały nad tym i to pod różnymi aspektami, no bo jak graliście, to widzieliście, że zrobienie takiego wydarzenia wymagało jednak zaciągnięcia tutaj wielu działów studia S C S Software do pracy, bo to jest i zrobienie mapy, i dodatkowych elementów, i ozdób, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli jesteście zainteresowani pewnymi informacjami, którzy przekazali tutaj członkowie, którzy pracowali nad tym wydarzeniem, no to link do tego postu znajdziecie w opisie. No i paru ciekawostek można się dowiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał i te wszystkie informacje, to tyle, także najwidoczniej A T S jest w odwrocie, teraz to będzie dominował E T S. No a może to tak naprawdę nie, może to jest taka chwilowa odskocznia, żeby za niedługo znowu zacząć maraton Nebraski, Arkansas i tak dalej, i tak dalej. No jak to będzie wyglądać, to czas pokaże, ale na ten moment to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.